Stag. Nowoczesne instalacje Autogaz. Z dumą wspieram Jagiellonię.
Jacek Góralski. Jacek, trzeba przyznać, że ten jeden punkt należy chyba przyjąć z lekkim niedosytem, bo sytuacji mieliście więcej od rywala dzisiaj.
No tak, w pierwszej połowie stworzyliśmy sobie e, co najmniej cztery sytuacje dogodne do, do, do zdobycia bramki. Strzeliliśmy dopiero w drugiej, w drugiej połowie. W drugiej połowie też mieliśmy swoje sytuacje. No i szkoda, szkoda, bo mogliśmy spokojnie zdobyć trzy punkty, zdobywamy jeden, ale, ale gramy, gramy w następnym meczu o, o kolejne trzy punkty.
Miałeś, przeciw, miałeś okazję przeciwko zagrać naprawdę dobrym zawodnikom w środku pola, szczególnie Ondrejowi Dudzie, i te pojedynki można spokojnie zaliczyć na twoją, na twoją stronę.
Ondrej Duda to bardzo dobry zawodnik. Kilka razy bardzo fajnie się zabrał, ale, ale kilka razy tam mu też piłkę zabrałem. <laughs> Podchodzę do tego spokojnie, no wydaje mi się, że zagraliśmy całą drużyną bardzo dobre spotkanie, tylko szkoda właśnie, że, że nie zdobyliśmy w tym meczu kompletu punktów.
Na Twitterze i Facebooku już się tworzą twoje fankluby.
Nie, ja, ja takich rzeczy w ogóle nie czytam.
Jeśli chodzi o teraz przed wami przerwa reprezentacyjna, nastroje mogły być lepsze, ale chyba nie ma co, na co narzekać za bardzo.
No nie ma na co narzekać, tak jak mówiłem panu wcześniej, no szkoda niewykorzystanych sytuacji, ale gramy dalej i następny mecz bodajże gramy we Wrocławiu i tam będziemy chcieli zdobyć komplet punktów.
Jeszcze ja jedno pytanie. Już na dobre oswoiłeś się z Jagiellonią?
No jestem tutaj ile? Półtora miesiąca na razie. To można powiedzieć, że, że tak.
A publiczność w dzisiejszym meczu, jak ci się podoba?
No pierwszy raz, powiem szczerze, pierwszy raz grałem przy takiej publiczności, no było ile? dwadzieścia dwa tysiące ludzi, tak? No bardzo fajne wrażenie. Tylko szkoda, tak jak mówiłem wcześniej, że, że tego meczu nie wygraliśmy, bo byłoby jeszcze lepiej.